W ramach prezydencji Polska organizuje szereg spotkań na terytorium kraju. Spotkanie dzisiejsze to spotkanie grupy roboczej Rady zajmującej, zajmującej się problemami polityczno-wojskowymi. Wybraliśmy celowo Bydgoszcz, ponieważ oprócz oczywiście części roboczej spotkaniu towarzyszy rozbudowana część, nazwijmy to rozrywkowa, w ramach której grupa będzie miała możliwość zwiedzenia regionu, który uważamy wart jest promocji. Grupa rutynowo liczy około dwudziestu siedmiu osób z każdego kraju Unii Europejskiej po jednym delegacie. W rzeczywistości uczestników jest trochę więcej. Grupa zajmuje się problemami polityczno-wojskowymi związanymi z wspólną polityką bezpieczeństwa i obrony Unii Europejskiej. Spotyka się rutynowo w Brukseli kilka razy w tygodniu i w czasie każdej prezydencji na sesji wyjazdowej w kraju sprawującym prezydencję rozpatrywane są bieżące sprawy znajdujące się na agendzie grupy. Tak też będzie dzisiaj.